Witamy z powrotem na kanale Cyganie. W dzisiejszej audycji ocenia kreskówka kobieta w kategorii gorąca. Na początku mamy Indianka, S tier, kobieta, S tier, żółte będzie, S tier, Helna, S tier, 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 na. O, no, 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 no. O, nie, nie, nie. Nope. S tier, S tier, S tier, S tier. Tu będzie S tier. Ciężki wybór, ale S tier. Eee, pomarańczowe. S tier. To jest dziecko. A nie, to jest chyba ta matka. To S tier. Eee, D jak duży mózg. Eee, S tier. S tier. S tier. S tier. Eee, to jest królewna żaba. Ja nie znam żadnej królewnej żaby. Zapytamy się publiczności. Publiczność dała na osiemdziesiąt cztery procent na Helna. Zaufam publiczności. Um, żółta. S tier. Eee, to kobieta? Nie wiem. Eee, nie. S tier. S tier. S tier. A, A. S tier. S tier. C. D. S tier. Na. S tier. S tier. S tier. Tutaj możemy zauważyć typowy S tier. To jest szkielet. S tier. Nie. S tier. To jest pies? Ja nie wiem. S tier. S tier. S tier. Nie. O nie, stara baba, nie, nie, nie. O no, no, żadna ryba. S tier. S tier. S tier. S tier. S tier. S tier. Snake. Co ja zrobiłem? Nie.
E, zmiana. O nie, <laughs> nie można już. Eee. No dobra. S tier. Eee, na. To jest dziecko, czy... Chyba tak, to nie. S tier. S tier. S tier. S tier. Nie. Nie. S tier. S tier. S tier. S tier. D. S tier. S tier. S tier. S tier. S tier. S tier. No, to jest na pewno dziecko. S tier. Totalny S tier. Jeszcze większy S tier. Też wielki S tier. S. Eee. Helna. S tier. S tier. S tier. S tier. To chyba dziecko. S tier. Wysoko. Mocne, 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 chujowe, mocne, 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 oczywiście, że tak. Mocne, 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 chujowe, mocne. Uuu, no wiadomo. Mocne, niemocne. O, spierdalaj, spierdalaj. Mocne, mocne. Spoko. S, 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 S. H, S, S, S. Wiadomo, wiadomo. S, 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 S. To chyba dziecko. S, S oczywiście. S, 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 S. Mocne, mocne. To chyba mocne, mocne. Bardzo wysoko. Ne. Oczywiście, że tak. Tak. Eee, chyba tak. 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 To jest BoJack Horseman? Nie wiem. Powrócone po krótkiej przerwie. Słabe. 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 Słabe.
Chyba już nie była dzieckiem w tej scenie. S tier. Nie. Oczywiście, że S tier, S tier, S tier. S. Mocne, wysoko, genialnie, wysoko bardzo, wysoko, wysoko, wy o, kosmiczny mecz, wysoko, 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 S, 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 wysokie. Hmm, to było ciekawe. O, musi to być, o, Futurama, czy Futurama, czy inne tam. E, to robot. E, to dziecko chyba. E, ta, wysoko, wysoko. Um, tam. A nie, chyba to było dziecko. A, wyjebane. Soko, uh. No i tak się prezentuje lista. Do zobaczenia w nowym odcinku.